Pozostało już zaledwie kilka dni do premiery trzeciej części Wiedźmina i niezależnie czy gracie przy pomocy tego, czy też tego ustrojstwa, to na pewno wszyscy na niego czekamy.
Nowy Wiedźmin? Nie, nie wiem, o co chodzi.
What, what, what?
Nie smuć się, Bananowy się po prostu nie zna. Jesteś jedną z najlepszych gier RPG, jakie grałem i teraz po prostu czekamy na twojego braciszka. Nigdy cię nie zapomnę.
Jako że przed 19 maja chciałem trochę wkręcić się w ten przaśny, ale jakże swojski świat Wiedźmina, postanowiłem przypomnieć sobie małe co nieco. Możliwości, aby wkręcić się w ten pierwotnie wykreowany przez Andrzeja Sapkowskiego świat, jest ogromny. Oczywiście mamy oryginalne książki, wcześniejsze gry czy nawet komiksy, które robione są przez Amerykanów. A jako że ja głównie zajmuję się filmami, postanowiłem zabrać się za to. Film w naszym kraju jest nawet zapomniany przez swoich twórców i jest istnym białym krukiem. Jedyną możliwością, aby go normalnie dostać w Polsce, to kupić używaną kopię VCD, która jakością przypomina te, które VHS-y oferowały 20 lat temu. Co ciekawe, na wszystkim znanym portalu aukcyjnym wersję DVD tego filmu można tylko dostać sprowadzaną z Niemiec. Polski film sprowadzać z Niemiec. Kurwa. Spójrzcie tylko na to, już pierwsze sekundy tego filmu utwierdzają mnie w przekonaniu, że samemu to ja nie dam rady zdzierżyć tej profanacji. Przecież to wygląda 100 razy gorzej niż przebrania uczestników Twoja twarz brzmi znajomo. Czy ja oglądam Awatara? Czy tak wyglądała przemiana małych chłopców w Wiedźmina? Wprawdzie książek już dawno nie czytałem, ale chyba bym zapamiętał, że najpierw są oni przerabiani na mieszkańców Pandory, a później dopiero dostają siwych włosów i kocich oczu. Ulis, co ty na to?
Ej, jeśli dobrze pamiętam, mieliśmy rozmawiać o filmie Wiedźmin, a nie o Pasji według Jamesa Camerona.
To dopiero 15 minuta tego filmu, a ja już kompletnie nie wiem, o co chodzi. Geralt trafia na jakiś dwór, gdzie ma ubić człowieka jeża. Spójrzcie tylko na te przejścia między scenami. Przysięgam, ja tutaj nic sam nie montowałem.
Śmiem twierdzić, że Pavetta i Jeż z Erlenwaldu żyli ze sobą jak mąż i żona. Że Pavetta nie jest panną.
To prawda. To prawda. To prawda! Chciałam ci o tym powiedzieć, otworzyć serce, ale ty nigdy nie miałeś czasu!
Odrzuciłaś mnie. Jestem dla ciebie tylko rzeczą, którą trzeba dobrze sprzedać. Byle dzieciak na podgrodziu zażywa więcej uczucia i radości. Ale teraz jest za późno. Ja go kocham, zostaw mnie!
Miałeś go zabić! Na wszystkie demony świata, odkąd tu jesteś, same nieszczęścia!
Jak biedny człowiek miałby się tutaj w czymkolwiek połapać? Przecież ten film jest zbiórką jakichś randomowych scenek, które są zbite w dwugodzinny film z udziałem ludzi, którzy nawet nie udają, że znają materiał źródłowy. Jaki chędożony debil to tak montował, mógłby powiedzieć Bananowy Janek, ale ja już po 15 minutach tego filmu wiem, że nie ma sensu wam tłumaczyć fabuły tego filmu, bo jeżeli nie czytaliście opowiadań Andrzeja Sapkowskiego, na której podstawie jest podobno ten film, przynajmniej tydzień temu albo 2 dni temu, to nie ma szans, żebyście cokolwiek zrozumieli z tej fabuły. Więc spróbujmy znaleźć coś, co nas po prostu rozśmieszy.
Ale
No ja wiedziałem, że Energik był kiedyś uczniem Chrystusa, ale że spotkał Wiedźmina na kolacji, kiedy pałętał się gdzieś po jakichś dziwnych krainach właśnie z samym Chrystusem? Nie chwaliłeś się. Praca Wiedźmina to nie tylko polowanie na potwory. Czasem trzeba zrelaksować się z kumplami. Tutaj Geralt pije wraz z Andrzejem Chyrą oraz Jane, dziewczyną Tarzana. No ja pierdolę. A teraz przygotujcie się na największy feature, jaki miał ten film do zaoferowania, ponieważ Geralt wraz z Andrzejem Chyrą, Jaskrem i Marianem Paździochem wyruszają na poszukiwanie smoka.
Znasz to?
To wyście Wiedźmini?
Kiedy film wychodził w 2001 roku, wszyscy mieli być pod wrażeniem tego smoka. Nikt nie był. Ja chędożę w dupę kopana, kurwa mać, jak to wygląda z dupy wszystko. Weźcie to, wypierdolcie. Twórcom udało się spierdolić nawet tak prostą sprawę jak wygląd elfów.
No i Ormando, nie wiem, o co ci chodzi z tym kadrem tak naprawdę, no bo przecież to od razu widać, że to jest leśny elf. Widzisz to drzewo tam za nią? Właśnie. Nawet nie wiesz, czy to jest drzewo, czy to wyrasta z tej pani, więc no... Leśny elf jak mordę strzelił. Nie znasz się po prostu.
Jak na film o Wiedźminie ktoś by mógł powiedzieć, że jest tutaj zaskakująco mało walk z potworami. Tak naprawdę mamy jedną konkretną walkę, pomijając te, które trwają albo ułamek sekundy, albo gdy Geralta atakują macki niczym z japońskich hentai.
I takim sposobem zbliżamy się do końca tego dzieła polskiej kinematografii. Geralt odnajduje Ciri, która wcześniej pojawia się w kilku scenach i dla osób niezaznajomionych z książką nic to nie mówi, więc uczucie między bohaterami, które twórcy pokazują nam w tej ostatniej scenie, jest całkowicie z dupy.
Znalazłeś mnie! Wiedziałam! Zawsze wiedziałam! Ja czekałam. Teraz będziemy razem, prawda?
Ci z was, którzy kiedykolwiek oglądali film o Wiedźminie, pewnie zastanawiają się, dlaczego się za to zabrałem, dlaczego wciągam w to innych ludzi. Prawda jest taka, że na tą chwilę nie możemy tego filmu normalnie kupić w żadnej dystrybucji DVD, więc nawet za 5 zł z kosza w sklepie dla idiotów nie dostaniecie tego filmu. Ale obawiam się, że zbliżająca się premiera trzeciej części gry może spowodować to, że twórcy postanowią wydać to barachło jeszcze raz.
Nie wołaj o pomoc, nie nadejdzie.
Poczekaj jeszcze chwilę, jeszcze nie wyłączaj. Z tego miejsca chciałem bardzo podziękować Wam za to, że chcieliście zobaczyć ten odcinek. To 10. szmira, więc można powiedzieć, że to mój taki mały jubileusz. I chciałem też oczywiście podziękować osobom, które pomogły mi w stworzeniu tego odcinka, czyli Ulisowi oraz Bananowemu Jankowi. Ja wiem, że dla Was to niespecjalnie duży wyczyn, ale dla mnie to ogromny zaszczyt, że mogłem choć troszkę z Wami współpracować z osobami, które sam lubię po prostu oglądać na polskim YouTubie. Także mam nadzieję, że może jeszcze się spotkamy na kanałach, a może kiedyś się uda na żywo. Dziękuję Wam bardzo, chłopaki. Dziękuję Wam, że zobaczyliście ten odcinek jeszcze raz. I do następnego. Kłania się Ormando. Cześć.